Moja droga, a gdybym Ci powiedziała, że ten oto kuferek, kuferek z Mary Kay, kryje niezwykłą w sobie moc. A gdybym Ci powiedziała, postaw wszystko na jedną kartę i mi zaufaj, co byś sobie pomyślała? Ja tak właśnie 2 lata temu, nie znając w ogóle firmy, nie znając kosmetyków, zaufałam jednej osobie i zawierzyłam, kupiłam produkty i pokochałam właśnie ten kuferek, kuferek mocy. I nie tylko dlatego, że te kosmetyki, które były w tym kuferku, naprawdę poprawiły kondycję mojej skóry, poprawiły moje samopoczucie, stałam się lepszą wersją tak naprawdę samej siebie, ale myślę, że nie chodzi tutaj tylko o same kosmetyki. Tu chodzi o pewną zmianę, która w nas zachodzi, kiedy my piękniejemy od zewnątrz, piękniejemy też od środka. I przychodzę dzisiaj do Ciebie właśnie z takim zapytaniem. Być może jesteś właśnie w takim czasie, w takim okresie, że potrzebujesz jakiejś takiej zmiany, potrzebujesz takiej odskoczni, coś Cię po prostu od środka tak ciśnie, coś Cię po prostu kuje. Wy wiecie, o czym ja mówię. Jesteś może na takim etapie, że chciałabyś coś zmienić, ale tak naprawdę nie wiesz co, nie wiesz jak, od czego zacząć. Więc jeśli w którymś z obszarów, o których tutaj mówię, potrzebujesz takiej zmiany, to chciałam Cię serdecznie zaprosić do jakby poznania mocy tego kuferka. Gdybyś chciała tylko dowiedzieć się czegoś więcej, gdybyś chciała poznać możliwości, jakie daje właśnie taki kuferek, to zapraszam Cię do kontaktu. No, napisz tutaj pod tym właśnie nagraniem kuferek, a wyślę Ci szczegóły możliwości, jakie daje firma Mary Kay.